Szanowne Panie, Szanowni Państwo, tytuł tego mojego wystąpienia, stereotypy wolno, ale jednakowoż odchodzą, one pierwotnie, tytuł tego wystąpienia był nieco inny, bardziej powiedziałbym mniej optymistyczny, że te stereotypy w dalszym ciągu są. No ja pozwoliłem sobie nieco to zmodyfikować, że jednakowoż uważam, że one odchodzą. No tutaj jest, że powoli. Wydaje mi się, że one odchodzą jednakowoż szybko. Przynajmniej jeżeli chodzi o naszą służbę. Ja w tym wystąpieniu no nie chciałbym się odnosić generalnie do stereotypów, bo intelektualnie nie czuję się przygotowany do tego, żeby, żeby rozprawić się z tym tematem generalnie. Nie chciałbym się odnosić również do sytuacji no, na przykład w innych służbach, bo też ich, bo tej sytuacji na tyle nie znam. Natomiast z racji no, dwudziestosześcio już przeszłoletniego stażu w służbie i z tego no, już osiemnaście lat zajmuję stanowiska dyrektorskie, to mogę powiedzieć, że no, mam jakiś własny ogląd tej sytuacji. Powiedziałbym, że w momencie, kiedy ta propozycja tegoż mojego wystąpienia została mi przedstawiona, to uważałem, że to jest jakaś lekka prowokacja, dlatego że no, całkiem niedawno, no parę lat temu, w gronie dyrektorów okręgowych rozmawialiśmy na temat tego, ileż to pań zajmuje stanowiska dyrektorskie w poszczególnych okręgach. No i akurat w tamtym czasie była taka sytuacja, że okręg gdański był jedynym, w której żadnej pani nie było na tym stanowisku. No pamiętam, że, że wtedy jedna z koleżanek, która tam była, skomentowała to tak, a bo Jarek nie lubi kobiet. No przyznam się, że zabrzmiało to delikatnie mówiąc podejrzanie i oczywiście nieprawdziwie. Natomiast no, w dalszej, w dalszym ciągu, jak rozmawialiśmy, ja starałem się to, bo miałem mnóstwo argumentów, które świadczyłyby, dlaczego akurat tak jest. No i pamiętam, że, że, że ta konkluzja była taka, a bo ty myślisz stereotypowo. No to znowu mnie tak, że tak powiem, poruszyło, ponieważ no gdzie ja uważam się za światłego człowieka, No kwestia równouprawnienia, czy w ogóle partnerstwa między kobietą i mężczyzną to dla mnie są rzeczy oczywiste. Zatem no, zarzucanie mi jakichś tam stereotypowych, stereotypowego myślenia co do roli kobiet, ich liczby, stanowisk, jakie ewentualnie w służbie mogą zajmować, no wydawało mi się, no delikatnie mówiąc, niesprawiedliwe. Ale pamiętam, że no później, no tak się zastanawiając nad tym, doszedłem do wniosku, że coś na rzeczy jednakowoż chyba jest. Bo dlaczego akurat no nie mam żadnej kobiety dyrektora? Mimo że no, są, że tak powiem, mądre dziewczyny w służbie, które sobie świetnie radzą. I dlaczego ja no, z takim, no, takiej decyzji jeszcze do tej pory nie podjąłem. I muszę powiedzieć, że no właśnie wydawało mi się, że ja to czynię, że tak powiem, no, jak gdyby chroniąc panie przed tym, czego mogą, mogą oczekiwać albo czego doświadczyć na stanowisku dyrektorskim. Dlatego, że no, po przeszło dziesięcioletniej pracy na stanowisku dyrektora jednostki muszę powiedzieć, że no, niejednokrotnie doświadczyłem takich sytuacji, w których wydawało mi się, że kobieta była, czułaby się przynajmniej niekomfortowo. Dlatego, że spotkałaby się no, z, no, z chamstwem, z sytuacjami takimi, których, w których trzeba podejmować decyzje, które no, są delikatnie mówiąc stresujące. Kiedy ja pamiętam, że no, teraz jestem już prawie kompletnie siwy, natomiast sporo tej siwizny pojawiło się w czasie, kiedy no, w, wysłałem pierwszego, notabene młodego człowieka na, do celi izolacyjnej i druga w nocy i dzwoni do mnie dowódca zmiany, że chłopak się powiesił. I zastanawiałem się nad, to ja nie przeczę, że bardzo to przeżyłem i zastanawiałem się, w jaki sposób kobieta by coś takiego przeżyła, albo inaczej, jak ona by się zachowała. I to jak gdyby był taki moment, kiedy, który jak gdyby powodował, że no, powiedziałbym, czynności jakieś, czy, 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 czy myśli, że, że lepiej niech takiego stanowiska nie zajmuje. Ale po, po, potem doszedłem do wniosku, no chłopie, jeżeli dziewczyny są ambitne, no, no chcą, same, że tak powiem, do tego dążą, bo Pamiętam, że któregoś dnia przyszła właśnie do mnie moja współpracownica i zaproponowała, że chciałaby zostać dyrektorem jednostki. Szczerze mówiąc, wtedy mnie, no, zareagowałem niewłaściwie, od razu powiem, dlatego że, że wydało mi się to, no nie powiem, że parsknąłem śmiechem, bo może tak nie było, ale byłem mocno zdziwiony. Potem nawet była taka sytuacja, że, że inna koleżanka zaproponowała mi, że zostanie moim zastępcą już w okręgu. <laughs> Co do, co do stereotyp tego, czy kobieta sprawdza się w roli funkcjonariusza, to ja myślę, że w ogóle na tym nie ma w ogóle co dyskutować, bo to jest jak gdyby oczywiste, że, że, że no pracuje tak jak każdy człowiek zatrudniony w służbie. Czy może być, zajmować stanowiska kierownicze? Oczywiście, oczywiście tak. No, służba więzienna, jak i wszystkie służby siłowe wcześniej, w czasach, no, nazwijmy to niedemokratycznych, była nastawiona przede wszystkim na kwestię przy, no, wymuszenia, przymusu. W tej chwili z, y, nastąpiła oczywista zmiana, że te służby działają na zasadzie perswazji. W związku z powyższym, skoro nie ma przymusu, czyli kwestia siły już no nie, jest mniej istotna, no to wiadomą rzeczą jest, że liczą się kwalifikacje. Odnosząc się do naszej służby, można by powiedzieć, że no, no jest jeden ewentualnie element, nad którym można by było się zastanowić, dlaczego pań będzie mniej w więzieniach. No prosta sprawa, ponad dziewięćdziesiąt procent czy więcej niż dziewięćdziesiąt procent osadzonych to mężczyźni. W oddziałach mieszkalnych oddziałowi no muszą wykonywać czasami czynności takie jak przeszukania, w tym i przeszukania osobiste. Wiadomą rzeczą jest, że nie zrobi tego kobieta, bo no, tutaj nas obligują stosowne przepisy, więc kobiet z tej przyczyny będzie mniej. Ale to jest w zasadzie tylko jedyny ogranicznik. Ja muszę powiedzieć, że mam do, no, pracując już tyle lat na stanowisku dyrektorskim, powiedziałbym, że oczywiście nie nazwałbym siebie penitencjarzystą, więc bardziej mnie interesują kwestie zarządzania. Ale dla, może dlatego co do resocjalizacji jako takiej, to mam takie dosyć proste podejście.
Bo wydaje mi się, że jeżeli trafia osadzony do więzienia, to my w resocjalizacji powinniśmy go nauczyć najprostszych rzeczy, takich, jakie, jakie, jakich doświadcza zwykły Kowalski. Czyli każdy no, przeciętny obywatel wstaje rano, zje śniadanie i na osiem godzin idzie do pracy. Po ośmiu godzinach e, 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 przyjdzie, zje obiad, po obiedzie ma czas na jakieś tam zajęcia własne, kolacja, potem jeszcze, nie wiem, obejrzy telewizor, idzie spać. No to jest e, e, taki, taki normalny dzień szarego obywatela. I w zasadzie powinniśmy to przenieść do więzienia, dlatego że wielu naszych podopiecznych nie jest w ogóle takiego modelu naucza- nauczony. Oczywiście można osadzonych podzielić na takich zwykłych, tych, których trzeba jeszcze nauczyć i tych, których trzeba wyleczyć, czyli mówię tutaj o kwestiach terapeutycznych. Zatem, zatem ten dzień powinien wyglądać tak, że wstanie i na osiem godzin ci, którzy mogą, idą do pracy, ci, których trzeba, no nie wiem, jak w jakiś sposób leczyć, skierować na osiem godzin na terapię, a ci, którzy nie mają zawodu bądź nie skończyli żadnych szkół, to te osiem godzin powinni poświęcić na naukę. I to by było takie jak gdyby normalne. I teraz w jaki sposób tę normalność wprowadzić w życie? No, czy właściwym byłoby, żeby personel więzienny był tylko jednopłciowy? Mężczyźni, no to jest, to przecież to nie jest normalne, tak szczerze mówiąc. Każdy z nas, stykając się z, z normalnym życiem, no styka się zarówno z mężczyznami, jak i z kobietami. W związku z powyższym najbardziej racjonalne wydaje się, żeby również personel więzienny w taki sposób był skonstruowany. I to mówię o każdym szczeblu, od oddziałowego po dyrektora, dlatego że tenże osadzony po wyjściu na wolność spotka, no nie wiem, pracownika poczty albo pójdzie, no nie wiem, do jakiegoś urzędu, gdzie kierownikiem będzie kobieta i dla niego to nie, nie musi być żaden szok, tylko normalność. W związku z powyższym uważam, że stereotypów jako takich w naszej służbie nie ma. Nie ma. My tylko musimy dążyć do tego, bo w tej chwili mamy pań, o ile pamiętam, siedemnaście procent, tak? dwadzieścia procent. Jeżeli się popatrzy, ja dokładnych statystyk nie znam, ale o ile pamiętam, jeżeli chodzi o przyjęcia do służby, to w tej chwili Te proporcje są ułożone mniej więcej po połowie. Tyle samo pań jest przyjmowanych co panów. Zatem z czasem te proporcje się wyrównają, a kto zajmie jakie stanowisko, to naprawdę będzie zależało tylko i wyłącznie od tego, co będzie potrafił zaproponować no, swoją pracą i swoim zaangażowaniem. Mnie się wydaje, że przynajmniej ja od jakiegoś czasu staram się realizować tego rodzaju politykę i mam już dwie panie dyrektor. <laughs> I muszę powiedzieć, że muszę powiedzieć, że świetnie się sprawdzają w, w, na, na tych stanowiskach. Powiedziałbym nawet swoim kolegom, że no, w celu realizowania tego wszystkiego, w momencie, kiedy mamy dwóch kandydatów porównywalnych, porównywalnych, to dobrze by było te proporcje y, zmieniać. Ja mówię o więzieniach, dlatego że uważam, że akurat, y, y, akurat u nas jest to niewątpliwie potrzebne. I na tym bym skończył. Dziękuję bardzo.